Wiecie, co jest fajne, widzowie, że już niedługo zaczynają się wakacje i to jest najlepszy czas w roku. Na pewno się mega cieszycie, bo to jest godzina 10 u nas na Berry Avenue i my nie musimy się nigdzie spieszyć, bo dzisiaj pokażemy wam, jak wygląda nasza codzienna rutyna w okresie letnim, czyli w czasie wakacji, które zaraz się rozpoczynają już za kilka dni. Także słuchajcie, no jest piękna pogoda, Kubuś sobie siedzi, ja w szlafroczku, w wałkach, normalnie nigdzie się nie spieszę, elegancko, powolnie, pięcioraczki sobie śpią, nie muszą się nigdzie też spieszyć, także no może zrobimy jakieś śniadanie, bo jest godzina 11, my jeszcze nic nie zjedliśmy. Dzisiaj mam zaplanowane wycieczkę, idziemy na plażę, idziemy się opalać, idziemy na lody, idziemy pływać, więc będziemy się bawić aż do wieczora, bo w sumie wieczory też są cieplutkie, także widzowie, klikajcie łapeczkę do góry dla Kubusia, który sobie tutaj siedzi. Zobaczcie, mój mały brzdąc już umie sobie siedzieć ładnie sam, bez problemu sobie radzi. Chodź tutaj, Kubusiu, idziemy obudzić pięcioraczki. Czas wstawać, pięcioraczki, bo to jest godzina 11, ile wy chcecie spać? Przez całe wakacje będziecie tyle spać, pięcioraczki, dzień dobry, wstawać. Już tutaj trzeba odsłonić ładnie im te tutaj zasłony. Wow, one grały... Co? One grały do nocy w komputer! Ja nie mogę, tutaj zobaczcie, Robloxa miały odpalone. Ja cię kręcę, ale dobra, ja jestem mamą, na wszystko pozwalam, są wakacje, niech robią co chcą. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy przez wakacje będziecie grali w komputer i czy będziecie mnie oglądać, bo jeśli tak, koniecznie kliknijcie subskrypcję, ponieważ w wakacje mam dla was niespodziankę i będzie może więcej filmów, na razie nie chcę zdradzać, także subskrybujcie z dzwoneczkiem, a niczego nie ominiecie. Wstawajcie wszyscy, Kubuś, budź ich tutaj, wstawajcie, pięcioraczki! A czekajcie, gdzie jest Krysia? O, Krysia jak zwykle nie śpi ze siostrami, a tu jest jeszcze koleżanka, zapomniałam, Emilka do nas wpadła, koleżanka, także szybko wstawajcie, Krysia i u góry Juleczka, Oliwia, Zuzia i tak dalej, ja już zapominam, jak one mają na imię normalnie. Wstawajcie, chodźcie szybko, bo są wakacje, w sumie, no, jak nie chcecie, to się nie spieszcie, jak chcecie spać, to sobie śpijcie, no ale wypadałoby coś porobić, więc chodźcie sobie tutaj, musicie umyć zęby. Zapraszam dziewczynki, umyjcie zęby. To jest punkt pierwszy, żeby zacząć dzień. Muszą być umyte zęby, ale też widzowie, jest takie coś, że wiele osób myje zęby przed śniadaniem, ale wiele osób też po śniadaniu. Ja jestem ciekawa, do której grupy wy należycie, czy myjecie przed, czy po, bo to jest tak 50-50. Ja słyszałam i widziałam, więc myjcie ładnie zęby, bo to jest bardzo ważne, ale jeśli nie chcecie, to wiecie co? Nie musicie, bo to są wakacje, więc robicie co chcecie, mama nie będzie na was zła. Wstawajcie szybciutko, Oliwka, co ty taka spóźniona, a gdzie jest Kubuś w ogóle? Kubuś jeszcze nie musi myć zębów, tylko tak, no może trochę, ale nie wiem, gdzie on mi tutaj zginął. Kubuś, gdzie jesteś? No dobra, zniknął, no to trudno, nie będę się tym przejmować, bo co, bo są wakacje, znaczy, no prawie, no. Ale już wam pokazujemy, jak to będzie u nas wyglądało, czyli w ogóle zero stresu.
Ja muszę rozpuścić teraz swoje, znaczy rozpuścić, zdjąć te wałki, zobaczymy sobie, jaką będę miała ekstra fryzurkę, czy będę miała jakieś loki, czy nie, ale jest taka pogoda, że na pewno one mi się rozprostują, ale to nic, bo są wakacje, <laughs> ja się nie przejmuję i tak będę powtarzać przez cały odcinek, widzowie, bo to są wakacje i możemy wszystko i nie będę się złosić, jeśli coś mi nie wyjdzie, no to trudno, ja po prostu się cieszę, będzie fantastycznie, jest godzina 13, dobra, jest godzina 13, to szybko też muszę się umyć, patrzcie. Teraz tu sobie podchodzę, elegancko umyj ręce, najpierw myjemy ręce, bo wszystko dotykałam, klamki i tak dalej, pięcioraczki jak zwykle mi tutaj towarzyszą. Okej, no to teraz podchodzę do drugiego zlewu, bo ja mam dwa. Myję twarz, słuchajcie, ważna jest skincare, czyli różne tutaj pianki do mycia i tak dalej. A wy już się załatwiłyście, wszystko macie zrobione? Mam taką nadzieję. Kubuś się tutaj <laughs> kąpie w wannie, patrzcie. Jaki słodziak, jak on wygląda. No nie, no jest taki uroczy. Zostawcie dla niego łapeczkę do góry, to jest mój mały, kochany brzdąc. Dobra, słuchajcie, mam dla was niespodziankę. Jedziemy na wycieczkę i na tej wycieczce będziemy robić sobie różne rzeczy. No, ale nie będę zdradzać, bo co? Bo to są wakacje, więc wszystko jest tajemnicą, niespodzianką i to, co wyjdzie, to wyjdzie. Ale wiecie co? Wyjdźcie, bo ja muszę się ubrać, dobra? Możecie iść? Albo dobra, zostańcie już tutaj. Co ty, Krysia, tutaj piszesz? Krysia się jakoś wkurza tutaj na swoje <laughs> siostry, jak zwykle, że ona z nimi nie chce jechać. No Krysia, nie denerwuj się, patrzcie, ja ją wezmę teraz na ręce, patrzcie. Wzięłam ją na barana, Krysia, jakie ty masz oczy, co ty taka wściekła? No nie przejmuj się, są wakacje, będziesz się z siostrami bawić, bo ty nie masz innych przyjaciół. Jedziemy na wycieczkę i bierzemy misia w teczkę. O, zostaw mnie, <laughs> ona się wkurza. Dobra, idę do swojej garderoby i słuchajcie, muszę teraz ściągnąć swoje loki, koki i tak dalej. Zobaczymy sobie, jak mi tutaj to wyszło, więc czekajcie, ściągam to. No i o, patrzcie, jakie mam włosy! Ulala, w końcu są wakacje, więc mogę mieć takie szalone włosy. No i trzeba też coś ubrać takiego, widzowie, eleganckiego, w sensie letniego. Trzeba się jakoś letnio ubrać, więc tak, wpisuję sobie tutaj może top. Ale wiecie, że w moim sklepie są najlepsze topy, więc ja sobie wpiszę PatiX i zobaczymy sobie. No oczywiście, że tutaj są topy. I ja wybieram biały top. I jeszcze wpiszę sobie shorty, tylko teraz tak, muszę wejść tu i miałam coś takiego, więc to sobie ściągam elegancko, wchodzę sobie znowu w shorty i wpisuję sobie shorts, bo chciałabym krótkie spodenki, skoro są wakacje, jest ciepło i patrzcie na to. Ła! Czy one nie są za krótkie? Może troszkę dłuższe znajdę, jakieś czarne? Te nie, a takie? No nie wiem, jakie tutaj wybrać, bo takie jakieś krótkie one są. O, może takie? No czemu one są takie jakieś krótkie? O dobra, te są idealne.
Zobaczcie, jestem teraz ubrana, gotowa, ubierajcie się też. Chyba że chcecie tak iść, to oczywiście też możecie. Dziewczynki, zapraszam, jedziemy, ja już gotowa. Nie wiem, czy wy jesteście gotowe, macie jakieś shortsy, czy nie, to jedziemy do sklepu, bo może dziewczynki nie mają, wiecie co? Ostatnio tak się no niestety stało, że na Brookhaven spalił się nam dom, ale my się kompletnie tym nie przejmujemy, bo są wakacje. Nie przejmujemy się tym, to jest nasze motto, że się tym nie przejmujemy. Ej, kto mi tu zamyka? Nie mogę wejść! Co tu się dzieje? Otwórzcie te drzwi! Co wy się tutaj bawicie tymi drzwiami? Chodźcie. I ja oczywiście muszę zrespić autobus. Aha, wracając do rzeczy. No to ja mam swoje jakieś tam ciuszki, ale pięcioraczki za bardzo nie mają niestety ich, dlatego że wszystko spaliło się w naszym domu na Brookhaven i dlatego też między innymi jesteśmy tutaj, ale widzowie, widziałam wasze komentarze, nie przejmujcie się, pięcioraczki też będą na Brookhaven. Wiele jest fanów Brookhaven, jesteśmy teraz na Berry Avenue i nie wszyscy może lubią tą grę, ale my wrócimy, naprawdę. Więc okej, ja teraz zrespiłam sobie mój tutaj elegancki autobusik. Wsiadajcie, oczywiście Kubuś z przodu, bo on musi być, zobaczcie, bezpieczeństwo ponad wszystko. Zapraszam, siadajcie, musicie kliknąć E. I jeszcze jedna pięcioreczka, jeszcze koleżanka. Chodźcie, bo nie załapiecie się na wycieczkę. Zapytacie widzowie, czy było śniadanie? Nie było śniadania, <laughs> ale jedziemy na lody i nasze lody będą dzisiaj naszym śniadaniem o godzinie 16. Co jest jak późno? Dawajcie szybko, wsiadajcie i pojedziemy kupić stroje kąpielowe. Musisz kliknąć E i wtedy będzie... O, akurat zostało ostatnie miejsce. Musisz kliknąć E. Czekajcie, trzeba ją tutaj poinformować. Musisz kliknąć E. O, właśnie. I już siedzi. Elegancko. Krysia tutaj pomogła. No to jedziemy widzowie, bo musimy się spieszyć, dlatego że dzień się kończy, ale w sumie co ja się będę przejmować? To są wakacje, więc nie patrzę na godzinę i ja jestem taką mamą może niedobrą, co? Jak myślicie, jestem dobrą mamą, że tak im na wszystko pozwalam? No ale to są wakacje, no! I mieszkamy trochę daleko, więc ten czas trochę inaczej płynie, bo zanim dojedziemy do centrum i tak dalej, to pójdziemy sobie na wakacje. Co, mamo? Gdzie śpimy w hotelu? Ej, w sumie to jest dobry pomysł, może dzisiaj będziemy spać w hotelu. Okej, świetny plan. Będziemy dzisiaj spać w hotelu. Dobra, możemy tak zrobić, bo skoro my mieszkamy tak daleko od centrum, a chcemy się bawić na plaży, to tak zrobimy. Słuchajcie, zaparkujemy sobie tutaj. <laughs> Tu nie ma parkingu, ale to nic. Zapraszam, wysiadajcie. Ja chcę oddzielny pokój, nie chcę z nimi spać. Dobra. Jak nie chcesz, Krysia, to jakoś postaramy się to ogarnąć, znajdziemy jakiś apartament. Chodźcie, tutaj możecie sobie wybrać, co tylko chcecie. Mamy tutaj piekarnię, są różne słodkości. To jest nasze śniadanie. <laughs> Czekajcie. To jest nasze śniadanie dziś. Bo są wakacje, tak? Bo są wakacje, taka prawda. Mamo, ja chcę to. Możecie brać wszystko, co chcecie, ja nic wam nie żałuję.
Ale ja chcę loda i takie lody też wam rozdam, bo mam tutaj gdzieś różowego. W itemach trzeba sobie wyciągnąć, ale nie każdemu się uda, więc ja będę rozdawać. Uwaga, Kubuś, masz loda, ty też możesz zjeść loda, ty wszystko też możesz. Proszę bardzo, Emi, teraz dla ciebie, dla koleżanki albo dla kogoś, kto tutaj stoi najbliżej. Proszę bardzo, lody dla ochłody, bo są wakacje, ale to jest ciężkie rozdawać tak wszystkim lody. Jeszcze tutaj, ale nie skaczcie, albo wiecie co, możecie skakać. <laughs> Możecie wszystko. Chodź tutaj, bo ci nie dam loda, jak ty szybko chodzisz. Ja nie mogę, ktoś się tutaj tak wierci i nie mogę mu dać loda. O, dałam. Dobrze, czy ktoś jeszcze nie ma loda i chciałby? A ty co, pracujesz tu? We wakacje nie musicie jeszcze pracować, a Krysia skacze po torcie. Co ty robisz, Krysia? Co ty trzymasz w ręku w ogóle? O, ona ma loda. Ale dobrze, że tutaj nikogo nie ma, bo by nas wyrzucili. Wiecie co? Ja też poskaczę. A co tam są wakacje? Wszystko można. Dzisiaj nikt nam nic <laughs> nie zrobi. Na wszystko pozwalam pięcioraczkom, ale jestem super mama. Mam nadzieję, że no wiecie, tutaj się nikt nie pojawi i mnie nie złapie znowu, bo ostatnio miałam problemy z policją, ale już wszystko jest w porządku. Mniam, babeczki lepsze niż mamy. Co? Jak to lepsze? Moje są najlepsze. Dobra, chodźcie teraz tutaj obok. Zapraszam was, idziemy po strój kąpielowy. Idziemy po strój. Musicie się teraz przebrać, dlatego że chcemy się iść opalać, a jak wiecie, wasze stroje kąpielowe się już wam spaliły w domu. Musimy przejść tutaj niedaleko. Chodźcie za mną, dziewczyny. Ojejku, Kubusiu, ty jesteś bidulek tutaj, chodź do mnie tu, bidulku jeden. Chodź tutaj, ja cię wezmę. Biorę Kubusia, ja zapominam, ale widzowie, on już się uczył chodzić. Nie wiem, czy widzieliście taki odcinek, ale Kubuś już potrafi chodzić. Natomiast jeszcze troszkę raczkuje, więc zawsze muszę go nosić albo wozić w wózku. Tyle, że jest bardzo gorąco. Patrzcie, zachodzi słońce. Ale wiecie co, są wakacje, to ja sobie mogę cofnąć i mamy znowu dzień. Więc przebierajcie się szybko, dziewczynki, w jakieś stroje kąpielowe. Ja ostatnio miałam taki i myślę, że taki sobie po prostu ubiorę teraz. Uwaga. Taki strój kąpielowy jest mój. Możemy sobie też znaleźć jakieś kapelusze, więc sobie wchodzimy w menu, możemy wejść tam sobie do przymierzalni i ubrać sobie różne dodatki. Na przykład, nie wiem, kapelusz piszę po polsku, zobaczymy, czy nam to pokaże się. Nie, a jakbym napisała po angielsku, to są tylko takie dla bejbusiów, to takich nie chcemy. Patrzę sobie dalej, czy są tutaj jakieś jeszcze rzeczy związane z tym. O, mam okulary przeciwsłoneczne, to jest najważniejsze. Tutaj mamy też jakieś, zobaczcie, dodałam sobie jakieś kwiatki, wow, naprawdę ekstra. Następnie tu są plecaki, jakieś takie dodatki, tego nie chcemy, więc muszę chyba znaleźć w ubraniach, w czapkach tutaj, o. Piszę sobie tutaj, czy będzie jakiś fajny kapelusz. O, patrzcie, mogę mieć kapelusz taki różowy. Ej, fajny, taki mam w truskaweczki, to mi się podoba.
I jakie są jeszcze? Dalej już nie idę, bo ten mi się podoba. Tak ja wyglądam, jestem gotowa. A wy jak wyglądacie, dziewczynki? Macie stroje kąpielowe. Wow, ale ekstra, naprawdę. A Kubusiu, co ty masz ubrane? Ojej, on ma takie słodkie, zobaczcie. <laughs> Ty jeszcze się przymierzasz, tak? On jest takim maluszkiem. Widzę, że tutaj już w większości wszyscy są gotowi. Patrzcie, jaki słodziak, jaki on ma fajne to ubrane. Zobaczcie, to mi się mega podoba. Kubusiu, jesteś już gotowy? Patrzcie, jaki słodziak to jest, ja nie mogę, on ma kokardeczkę taką białą. Fajnie, dobra, no to chodźcie, wsiadamy i jedziemy sobie na skutery wodne. Trzeba znowu tutaj zawołać autobus, nie chce mi się biec, no to wchodzimy sobie tutaj. No i tak to będzie wyglądać, widzowie, codziennie. Będziemy codziennie jeździć na jakieś wycieczki, codziennie będziemy coś robić. Wsiadajcie szybko wszyscy. Fajne macie stroje, naprawdę ekstra wyglądacie. Jeszcze jest jedno wolne miejsce, czyli kogoś brakuje, tak? Halo, proszę wsiadać, bo pojedziemy bez ciebie. Podjeżdżamy szybko sobie tam, gdzie jest skuter wodny, motorówka, łódka i też jest jacht. Możemy sobie tym wszystkim jeździć przez całe wakacje, to jest do naszej dyspozycji. Patrzcie, tutaj w ogóle jest taka budka ratownika, więc ratownik będzie na nas patrzał. I idziemy sobie na skutery. Mam nadzieję, że każdemu się uda. Ja nie wiem, czy Kubuś <laughs> będzie mógł na skuterze, ale jak Kubuś będzie mógł na skuterze, to będzie hit. Bierzcie sobie skuter wodny, każdy niech sobie weźmie. Wszyscy skuter wodny. Dziewczynki, dobra? Więc sobie wsiadajcie. Nie wiem, czy będziecie mogły, czy też nie. Nie wiem, jak to jest. Ja na przykład mogę. Uwaga. Czy macie też możliwość wziąć skuter? Okej. Chyba ja nie będę tego widzieć, wiecie? Dobra. Czyli one nie mogą, ale mogą stać u mnie, ale to jest bardzo niebezpieczne, ja nie mogę na to pozwolić. Gdzie jest Kubuś? Kubuś tam pływa, trzeba mu pomóc! Kubusiu, ty mój! Dobra, to idziemy na jacht, słuchajcie, dajemy sobie szansę, idziemy na jacht. Idziemy na jacht, chodź tu, Kubuś. Kubuś, <laughs> chodź tutaj. Chodź tu, przeskakuj. O nie, biedny, on wpadł, muszę mu pomóc, chodź, Kubuś. Gdzie on tu wpadł? Czekaj, nie ruszaj się, Kubusiu, ja cię wezmę, okej? Poczekaj chwilkę, nie ruszaj się, nie mogę kliknąć na niego. O, już mogę, dobra, mam go. I teraz przechodzimy sobie na jacht. Będziemy pływać. Widzowie, ja już <laughs> mam takie wspomnienia z tym jachtem, ale są wakacje, ja się teraz nie będę stresować, przejmować. Idziemy sobie elegancko na jachcik. Chodźcie wszystkie dziewczynki, wszystkie tutaj biegną, moje pięcioraczki przebrane, będziemy się opalać na jachcie i dzisiaj spędzimy tutaj noc, dlatego że ten jacht jest olbrzymi i ma kilka pięter. Widzę, że tutaj jest wyżej i są pokoje, także możecie iść sobie zobaczyć i będziemy nim jechać. Musicie zająć sobie miejsce, żebyście czasem nie wypadli. Możecie sobie tu spać. Dzisiaj tu będziemy, ok? Dzisiaj będziemy tutaj spać. Płyniemy całą noc. Płyniemy całą noc. A nawet kilka dni, jak nam się uda.
Nie wiem, jak sobie z tym poradzę, ale zobaczymy. Jest kuchnia, patrzcie, jak tutaj naprawdę fajnie wygląda. Jest tutaj dziób i na dziobie można sobie normalnie usiąść i się opalać, patrzcie. Jak fajnie jest książka, no wszystko można sobie klikać. Tyle, że teraz ja muszę usiąść, patrzcie, siedzę już i uwaga, ruszam, trzymajcie się, dobra? Trzymajcie się, bo już raz było tak, że wszyscy wypadli. Mam nadzieję, że to się uda. Nie wiem, czy wy możecie usiąść, ale czekajcie, ja odpływam. Dobra, trzymajcie się. Kubuś, trzymaj się, żebyś nie spadł! Jedziemy, widzowie, to są wakacje, to jest nasza rutyna. Będziemy codziennie tutaj sobie pływać jachtem, motorówką i innymi rzeczami. Będziemy spać na jachcie, ja wynajęłam jacht, stać mnie było. A co tam będziemy spać w hotelu, jak można na wodzie spać? Patrzcie, bo płyniemy tam dalej i potem postaramy się wskoczyć do wody. Założymy sobie wszyscy kółka, dobra? Możecie sobie już zobaczyć, dziewczynki, czy macie gdzieś tam koła do pływania. I wtedy będziemy sobie wskakiwać. Będziemy pływać, będzie mega fajnie. Także zobaczcie, jak sobie odpływamy. Tam już się zrespił kolejny jacht, a my płyniemy. Jak fajnie! Ej, ta woda jaka jest realistyczna. Ciekawe, czy ciepło... Ej, nie, ktoś wpadł! Ktoś już wpadł, widzę. Dobra, no to czekajcie, ja muszę tutaj zwolnić. Wychodzę. Okej, jestem. Dziewczynki, wszystko dobrze. Wypłynęliśmy trochę, jesteśmy dalej od brzegu, więc ubierzmy sobie teraz kółka. Przygotujmy się, możemy skakać do wody. Możemy skakać do wody. O, na przykład. Będzie fajnie. I teraz tak, jak ja bym sobie tutaj wpisała, nie wiem, gdzie mam to wpisać, może w ubraniach na przykład coś takiego wpisałam. Aha, tutaj są maski. A jakbym tutaj wpisała basen, to to jest tu. Czekajcie, zaraz coś sobie tutaj znajdziemy. Chyba że tu. A ostatnio jakoś tak wpisywałam, że znalazło mi różne dodatki. Gdzie one tu mogą być? Chyba że tu. Tutaj może twarz, szyja, głowa, przód. O, może tu. Dobra, chyba tutaj. To wpiszę tu, uwaga. I mam takie. <laughs> Patrzcie, mam takie. <laughs> Kubuś, jak ty wyglądasz. Ale można też mieć... Co jest? Co ty tu robisz? Patrzcie, jak one pływają, ale ekstra! Ja wskakuję do was, Kubuś. Patrzcie, <laughs> jestem. Dawaj, Kubuś jak wskoczył. Możemy też, taki słup jest. Ech, to chyba jest gdzieś tu. Jak wy to znalazłyście? Tutaj jest taka deska, widziałam na pewno. Zaraz ją sobie tutaj postawię. O, patrzcie, mam. Pyk. A nie mogę jej. Czemu? Halo, czemu? O, już mogę. Dobra, mam. Jest, znalazłam.
I jestem na niej, patrzcie, mogę surfować, wow! Normalnie bawimy się, jak to we wakacje bywa. Ale czadersko, a Kubuś sobie pływa. Kubusiu, wszystko dobrze, może te pływaczki jeszcze załóż. Patrzcie, jak Kubuś sobie pływa. Nie mogę z tego, jakie to śmieszne jest. Jaki Kubuś jest uroczy. Jak Krysia, Krysia, gdzie ty się tak nauczyłaś jeździć szybko? Znaczy płynąć, pływać, surfować. Patrzcie, jaka pozycja w ogóle, jak to się zmienia, jak my płyniemy. Dziewczyny świetnie sobie radzą, naprawdę. Nie wiedziałam, że mają takie zdolności. Co jest nawet kajak? Na kajaku Kubuś pływa kajakiem. Tylko uważaj, żeby cię fala nie pociągnęła, bo ty jesteś taki chudziutki, malutki, szczuplutki. Co tu się dzieje? A w ogóle sprawdźmy sobie jeszcze, co tutaj są za rzeczy. Co my możemy sobie tu jeszcze wziąć, żeby fajnie się bawić w tej wodzie. Bo na przykład można też nurkować, widziałam. Tylko że chyba bym musiała tutaj to wpisać. I mamy takie gogle, patrzcie. O, mam gogle! <laughs> No teraz patrzcie. Usuwam kapelusz, usuwam to i idę se pływać, patrzcie. Już mam, idę. Glu, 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 nurkujemy. Wow, jaka woda tu jest! Co jest, jak Krysia przy dnie pływa? Tutaj już jest gorzej. Właśnie się oddycha. Znaczy, nie oddycha się. <laughs> Ciężko jest. Mega ciśnienie. Wow, Kubuś, ty też masz okularki. A gdzie są dziewczynki? Wszyscy pływają. Jest naprawdę fajnie. Już powoli zbliża się taka godzina, że trzeba zrobić obiad, to podpłyńmy sobie. Chodźcie, dziewczynki, ja muszę zrobić coś do jedzenia i będziemy dzisiaj robić obiad na jachcie. Ciekawe, jak to będzie. Mam nadzieję, że wszystko się tu uda. Mamo, jestem głodna, właśnie o tym mówiłam. Patrzcie, tutaj cały czas wszystko chodzi, tylko jak tu wskoczyć teraz będzie problem. Jak to wskoczyć? <laughs> Chyba tu zostaniemy. No właśnie, będzie problem. No, o nie, tylko nie to. Chyba musimy zostawić tu jacht, widzowie. Albo wiecie co? Będziemy po prostu sobie pływać i jakoś damy radę. Chyba że spróbujmy może jakoś na tej desce, tak jak Krysia. Ale ostatnio nam się tutaj to udało. Nie wiem, jak to zrobić. Bo my sobie tu pływamy. Jak tutaj doskoczyć? Bo przecież każdemu się zdarza wypaść z jachtu. O, czekaj. Nie, albo jednak nie, nie da się. <laughs> Spróbujmy jeszcze raz. Ja wezmę tą deskę, może ja bym musiała mieć swoją i wtedy doskoczę. Uwaga, jestem na tej desce. Dobra. A, zablokowałam się kompletnie. No i teraz... No nie! <laughs> Serio? No nie mogę, widzowie. No to trudno. Nie będzie dzisiaj obiadu, będziemy tylko w wodzie, jacht zostawiamy, jakoś może go uratujemy, a jak nie, no to trudno, bo są wakacje, także subskrybujcie nasz kanał, we wakacje będą ekstra filmiki, naprawdę warto. No i mam nadzieję, że Wam się taki odcinek podobał, nasza codzienna rutyna, nie spieszymy się, jemy lody na śniadanie, pływamy, opalamy się, mamy wycieczkę, kupujemy, skaczemy i korzystamy z wakacji, także do zobaczenia jutro!